Cześć Justyna, witam Cię Justyna. <laughs> Justyna Zając, witam, witam. A dzień dobry Komiksomania, dzień dobry. Dzisiaj dzień bez treningu, tak se wpadłem na chwilę na live'a zobaczyć, czy ktoś będzie. Witam, witam. Bożena, hejpa. Szybki wypad <laughs> zrobiłaś, hejpa. Dobra, no papa. Jak wam mija dzień dzisiaj, widzowie, powiedzcie. Po obiecie czekacie. A, przewracasz komiksy na półkach. Czyli co, porządek jakiś? Mały? Ja mam porządek cały czas, <laughs> powiem Ci. Staram się robić porządek na bieżąco, bo później jak się uzbiera, to jest dużo roboty z tym wszystkim. Chociaż czasami też mi się zdarza. Maybe you want headphone? Headphone you want? No. Nie, nie, not me, not distribute. A no, ja też nie lubię chaosu, powiem Ci, Adam. Tak samo. Tym bardziej jak się ma już sporo komiksów, no to wtedy się robi spory taki rozpierdziel, że tak powiem. Elo Amelka, witam, witam. Im więcej komiksów, tym więcej chaosu się <laughs> robi. Jak się gorąco nie robi.
Dostałeś, Adam, ostatnio już te komiksy? A nie, ty chyba robiłeś unboxing, jeśli chodzi o tą kolekcję DC. Ja wciąż czekam jeszcze na te poprzednie dwa numery. Jeszcze mi nie dotarły, powiem ci. 88, 89, 88, 89 numery jeszcze z kolekcji mnie dotarły, wyobrażasz sobie? Już reklamację składałem. Pewnie w przyszłym tygodniu przyjdą. Normalnie masakra. Co oni wyprawiają z tą kolekcją, to jest tragedia, ci powiem. Normalnie tragedia. No wiem, ty widziałem, chyba ty masz. Ja jeszcze czekam na 90, 91 czekasz. Ja jeszcze czekam na te dwa poprzednie. Tragedia normalnie. U mnie jest. Ciekaw jestem, czy tą kolekcję przedłużą, czy nie. Powiem ci, z jednej strony chcę, żeby przedłużyli, z drugiej strony po prostu już mam te... Znaczy ja się już nawet nie denerwuję, tylko po prostu, wiesz, długo się czeka, chodzi mi o to tylko. Ciekawe, czy przedłużą tą kolekcję, jestem bardzo ciekaw. Widziałem dzisiaj właśnie materiał u Szymona, oglądałem. Tam nagrywaliście i też ta pogadanka wasza była. Ciekawe po prostu, czy to, co zrobią z tym wydawnictwo. No, strasznie ci powiem, strasznie. No ale co zrobić, no. Już nie chcę rezygnować, bo też myślałem nad rezygnacją, wiesz, ale już jest końcówka tej kolekcji, nie wiadomo, czy będzie przedłużona, czy nie. I dlatego nie rezygnuję, bo to już praktycznie już tam się przemęczę te ileś tych numerów. Nawet jeżeli zrobią te 20 czy 10 numerów więcej, to się już przemorduję. Wiem, że czasami, wiesz, słyszałem właśnie, że no, ciężko dostać czasami nad w Empiku czy gdzieś w kiosku, bo szybko są wykupywane te komiksy i też z tego powodu też nie rezygnuję, wiesz, z tego powodu nie rezygnowałem jeszcze z prenumeraty. Bo po prostu potem będę miał ciężko gdzieś kupić, będę musiał jeździć tu, wiesz, albo z miasta do miasta, czy gdzieś szukać, no też dlatego z tego nie robię, bo tam widziałem sporo też komentarzy, to czasami u Sylwka, że piszą ludzie, że czytam u Szymona, że często właśnie kupują, a drugi dzień już na przykład już nie ma, tak? Dlatego też nie rezygnuję, bo chociaż tutaj u nas ta kolekcja jest, ta prenumerata jest tragiczna, ale chociaż mamy ją, tak? Ma jakoś tam wychodzi w późniejszym tonie, w późniejszym czasie dostajemy, ale mamy pewność, że dostaniemy, tak? Chyba już dali znać, że przedłużą, ale no zobaczymy, bo ja tak się nie interesowałem. No to fajnie jakby przedłużyli. No z jednej strony fajnie, no mówię, no ja już się tam przemorduję.
I to jest właśnie też taki powód, dlatego ja nie rezygnuję. Bo już miałem, powiem Ci, rezygnować już parę razy, już Sylwek zrezygnował, powiem Ci, w takim samym podobnym okresie chciałem zrezygnować, ale później jak widziałem właśnie komentarze ludzi, że ciężko jest dostać później te komiksy gdzieś w sklepie, bo ludzie szybko kupują tam w sklepie i ciężko potem jest dostać, dlatego no, postanowiłem, że jeszcze zostanę przy tej kolekcji, że jeszcze nie zrezygnuję z tej prenumeraty, mimo wszystko, że trzeba czekać. To jest jedyny powód, tylko ci powiem. Tak to bym już dawno zrezygnował.
Praise God. At muli natin sa
Aha. No to też zależy, jak Łukaszowi znalazłeś. To też zależy, powiem, w jakim miejscu się mieszka, tak? Ja mieszkam blisko Warszawy, to wiesz, bardzo szybko są wykupywane. Duża ilość skupiska ludzi i wiadomo. Ja na przykład to czasami jak gdzieś jadę czy widzę, to już no w ogóle nie ma, ja w ogóle nie widzę tych, powiem ci, tej kolekcji. No. Nie wiem, ona jest tak szybko wykupywana, czy po prostu schodzi tak szybko, nie mam pojęcia. Ciekaw jestem, co się ukaże w tej dalszej kolekcji.
Grabe, no? Naramdaman natin ang pagkilos ng Santo Espiritu Santo.
Ja już się nawet nie denerwuję, tylko jestem w takim stanie, że wiesz, tylko po prostu czekam i przyjdzie, to przyjdzie. Wiadomo, trzeba się już uzbroić w cierpliwość, nic z tym nie zrobimy i tyle. 97 osób widzę, bardzo sporo osób. No właśnie, no, nawet tu sam piszesz, no, że u ciebie nie ma. No właśnie, u mnie też, ja blisko Warszawy mieszkam, ci powiem, bardzo blisko i też po prostu też nie mogę dostać. No. To już samo też mówi za siebie właśnie, że ciężko, ciężko dostać te pozycje komiksowe. Po prostu ludzie wykupują bardzo szybko, no. 73 osoby, zachęcam do subskrybowania kanału, do lajkowania, jeśli oczywiście macie ochotę, pointeresują Was takie treści, jakie są na moim kanale, widzowie. No, to jest mój też jedyny powód właśnie. Dlatego ja zostałem przy tej prenumeracie, bo tak to trzeba polować, wiesz, Adam. Trzeba polować na przykład już zaraz następny dzień, a czasami ja na przykład mam pracę, to też mi nie pasuje ten dzień, żeby iść i sprawdzić do kiosku czy do Empiku po prostu, czy jest dana pozycja komiksowa. <laughs> Musiałbym brać specjalny dzień wolny, no nie będę brał specjalnego dnia wolnego, żeby sprawdzić, tak? Dlatego wiesz, no, trzeba polować dosłownie na te komiksy, jeśli są gdzieś w kiosku czy w Empikach. To jest jedyny powód, dla którego ja jeszcze nie zrezygnowałem, tak.
Eh baka tayo ay ibagsak ng ating language teacher.
Tak to masz chociaż pewność, że prędzej czy później dostarczą ci do domu ten komiks. Czekasz dłużej, no ale masz pewność, że dostaniesz te komiksy. No.
Nag-research kasi ako kanina ng translation na mas malinaw sa atin. Eh, may nakita po ako kung kayo po ay may dalang Bible.
Wala yan sa, ay, wala. Wala yan sa tinatawag nating easy worship. Goodness transformation.
Cześć Julka, cześć Ines.
Verse 4. Okay. Remain united to me. O, di ba grabe ginamit, no? Pag-flash assisted dyan.
Czy ktoś udostępnił mój film, mojego live'a, bo widzę, że bardzo dużo osób teraz wchodzi.
And I will remain.
Tak z ciekawości tylko pytam.
A branch cannot bear fruit by
Widzowie, zachęcam Was do subskrybowania kanału, do lajkowania, jeśli lubicie tematy związane z komiksami, z unboxingami, z recenzjami komiksów. Też treningiem live. No dzisiaj akurat nie robię live'a, jeśli chodzi o treningów. No to zachęcam. Dzięki Julka, dzięki.
Ito is a good news.
Wiesz co, powiem Ci, też miałem chęć dużą komiksomana na kupno tego komiksu, dużo miałem chęć, ale jednak ta cena troszeczkę mnie odstraszyła, ci powiem. No wiadomo, tam masz dwie skupa stron, no to no trochę rozumiem wydawcę, no, że to wiadomo, co dwa komiksy naraz dostaniesz, tak? Tam ile tam, 1300, 1400 stron? Ostro, miałem bardzo dużą ochotę, no ale jednak się kurde powstrzymałem. Wiem, że później pewnie już nie będzie szansy na zakup tych komiksów. No trudno, no trudno, ale na pewno będę czekał na recenzję na waszych kanałach, na pewno Sylwek tam chyba mówił, że kupił. Pewnie u Ciebie będzie też na pewno unboxing, to z pewnością sobie obejrzę. No. Trochę ta cena mnie troszeczkę tam zatrzymała. No.
Pasensya na po.
U mnie dobrze, Julka, wszystko. Niedługo obiad.
As I said po,
Tak sobie weszłem na chwilę, na live'a. Odpaliłem sobie na parę minut. Wszystko dobrze u mnie. Co, chora jesteś, że źle?
Amen.
No ale korci mnie ten Darkness, kurde. Ja pamiętam, jak grałem kiedyś na... To nie pamiętam, PlayStation 3 chyba było ten... Nie wiem, czy grałeś w grę Darkness.
Medyo something, there's something missing, you know. Fruitfulness. Fruitfulness.
No właśnie, wiesz Adam, to też jest jakaś tam w pewnym sensie forma inwestycji, wiadomo. No. Wiesz, o co chodzi, tak? Za ileś tam lat, powiedzmy.
United.
Cześć, witam serdecznie.
The Bible, sabi ng Jesus,
Spawn będzie miał większy. No, pewnie tak. Dzięki za siódmego lajka. Widzowie, subskrybujemy kanał, lajkujemy. Jeśli podobają Wam się treści, jakie są na moim kanale, zachęcam.
fruitfulness or any productivity in our life if we're out there on our own. Ibig sabihin,
Ojej, ojej, 41 stopni to ojej. To bardzo dużo, 40 stopni. Ojej. To bierz jakieś, nie wiem, do lekarza czy coś, czy jakoś coś, bierz jakąś tabletę, żeby to kurde zeszło. Bardzo dużo, 41 stopni. Życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Wszystkiego dobrego, Kuba, jak masz urodziny.
kakayanan and
Jutro.
we cannot do it by our own. We need
No ale też miałem chęć na tego Darknessa, a Adam, bardzo miałem ochotę też.
Okay.
No i prawidłowo, że jak idziesz.
Jesus is saying we're not going to have any
No i bardzo dobrze, jak najszybciej.
productivity in our life if we're out there to our own. Di ba? Marami sa mga nasa nasunugan sa Los Angeles, California. Dati-dati sila ay mga Christians. So, marami po doon. Mga worship leaders. Siguro nababalitaan nyo, mga sikat na singers.
98 osób, widzowie, jeśli lubicie treści, jakie są na moim kanale, zachęcam Was do kliknięcia przycisku subskrybuj oraz do dania lajków, lajka.
Mostly sa kanila, ng mga singers ngayon ay dati involved sa music ministry ng mga churches. Nakakalungkot. I think
No to fajnie. Witaj Alepo, witam, witam serdecznie na moim kanale. Dzięki za odwiedziny. No signal?
No sound.
Why? No trzymaj się, odpoczywaj Julka, odpoczywaj. Odpoczywaj, kuruj się. Dzień dobry Alex. Hello, hi, Monolith. How are you? You speak English and Polish? English, Polish. So what happened?
No, no sound.
Weź again fresh. Na tematy prywatne nie rozmawiamy. Mówiłem parę razy to Alex. No po drugie, to nie jest potrzebne do wiadomości nikomu. Ja speak only English and Polish. If you want something asking me to speak English. Speak English. And subscribe and give me like if you want.
kahit gaano tayo ka sumikat, ka sumigasig sa ating buhay, kung nakalimutan natin ang pangako natin sa Diyos, darating ang tamang panahon.
Monolith. Nie, Komiksomania, raczej nie. Raczej nie, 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 nie. Nara, nara.
And you know, California, we know there are $52 billion.
A ty się wybierasz, Adam?
Wala pong in total, $52 billion. Magkano yun sa peso? Grabe. Then today, May mga Kristiyano dati na bumabalik sa mga artista, mga Kristiyano. I pray din sa buhay natin ngayon as we are going through this topic today, ay balikan natin ating mga personal finances. Sabi roon, if you're out there,
No, to jak ci pozwoli, to pojedziesz, nie, to nie. Wiem, o co chodzi, wiem, jak to jest.
we got to stay connected.
Ja na jedynej imprezie, jakiej byłem, to właśnie była ta komiksowa Warszawa, Adam. To ile to 2 lata temu, tak? W tym ostatnim roku nie, w ostatnie lato nie byłem. No po prostu nie mogłem.
Basahin natin sabay-sabay.
Aha, you want to study Poland, okej. Ale co, you want to leave Poland too?
Malinaw po dyan sa talatang iyan na nilatag po ni John.
A, no to też fajna impreza chyba tam była.
Apart from me, yes, referring to Jesus, we can do nothing. Di ba, ng mga bata tayo,
Monolith, where are you from? What is your country, Monolith? Jakiś Monolith, I don't know who is this. Only speak English Poland. Only speak not Russian, not Ukraine. Only English and Polish.
or sa ating mga elders. Pero, nung tayo po ay nagkaroon na ng konting kaisipan, 10 years old na, leave me alone! Leave me alone!
Kyrgyz, what is the country? What is the country? I am Kyrgyz. I don't know what is the country. Kyrgyz? Co to? What is the country? I don't know what is the country. This country not exist. Kyrgyz?
Kyrgyzstan.
Co?
Uzbekistan, Kyrgyzstan.
Where is it?
Middle East.
I don't know where is it.
Middle East.
To maybe city. Maybe this is city, not country. Oh yes, daj mi spokój, I don't know where is it. Oh yes, end of the world. <laughs> I don't know Monolith, where is it? I think it's far away. Karabiny błyszczą mi to ostro. O, nie, jutro będą błyszczały, dzisiaj nie trenuję. Wczoraj robiłem trening, dzisiaj nie. Ojej, no to because I don't know, yes, Monolith. No, I don't know where is it. Very far away, far away from Poland.
Very rich. Hindi lang siya rich.
32 osoby, widzowie, subskrybujemy kanał, lajkujemy, jeśli podobają Wam się treści, jakie są na moim kanale. Treści związane z komiksami, unboxingami, recenzjami komiksów, treningami live, materiałami też troszeczkę o treningu w domu, nie na siłowni. Jeśli podobają, interesują Wam się takie treści, zachęcam do wciśnięcia przycisku subskrybuj, żeby być na bieżąco i dania łapki w górę. Jutro będzie kolejny live, jeśli chodzi o trening.
Sa movie ng San Francisco, walang magagawa kay buhay. Amen. Kahit sino po, famous. Si Mel Gibson. Tama ba? Gibson. Interview siya regarding sa Los Angeles fire. Sabi nung nag-interview,
I hear baby.
sabi, I just realized na anong meron ako, mawawala din yan.
Tak.
Yung relationship ko kay Jesus ay hindi na din mawawala. Palakpakan natin. So apart from Jesus, we can do nothing. We need Jesus. As a reflection, next slide please.
Chyba drink jeszcze coffee.
Tama ba?
A second, not more.
Saan ba tayo nakita ng isang puno ng mangga? Yan ang
Co porabiacie, widzowie, jak wam mija dzisiaj popołudnie? U mnie dzisiaj pogoda jest do niczego. Śpiąca wręcz.
extension ng kanyang buhay. Pero afterward,
Może ktoś z was czyta jakiś komiks akurat.
po yung video ninyo. Try mo hindi umattend ng church for 1 month. Okay ka pa.
Śmiało piszcie, jak macie jakieś pytania.
3 months, hindi ka na okay. 6 months, bumalik ka sa dati mong buhay. Then bukas, 10 months. Ang lifestyle talaga
To pewnie tak i transmission almost 5 pewnie ending, nie?
sa kinalimutan mo.
5 p.m. almost finish. 4, tak 4:30 pewnie.
2 months, medyo problemado ka na.
A tą pierwszą część, Adam, tak? To jest pierwsza część, bo tam chyba w następnym nie wiem, w 91 numerze, tak? Nie pamiętam, bo już nie pamiętam, 91 chyba ma być druga część Wojna z Korpusem, tak? Dobrze mówię? Ja jestem bardzo ciekawy tej wojny z Korpusem Sinestro, bo ci powiem, nigdy nie czytałem i od Egmontu nie kupowałem, no to teraz będę miał okazję. Bo ostatnie te przygody Hala Jordana w tej kolekcji mi się podobały, powiem ci. Nie jestem jakimś fanem Green Lanterna dużym, bo to z pewnością wiesz, ale powiem ci, ostatnie te komiksy podobały mi się, naprawdę.
Can say spiritual vitality and fruitfulness. Totoo. Sa buhay natin, hindi natin kaya maging spiritual na malakas kung tayo connected sa Panginoon Jesus.
Never strong spiritual, hindi ka connected to the vine.
Tam wiem, że Szymon bardzo lubi.
Nakabit ngayon sa puno. Kailangan natin
Wiem, że tam Szymon lubi bardzo właśnie te Sinestro. Jestem ciekaw, jak mi przypadnie. Deluxe odświeżam, fajnie, że w kolekcji będzie szybko. Tylko Batgirl. No właśnie słyszałem, trochę tam obejrzałem sobie materiału u Sylwka, ale tak nie obejrzałem całego, powiem Ci, bo chcę zobaczyć, jaką ja będę miał opinię. No ale tam widziałem, że dość niepochlebna opinia, jeśli chodzi o tą Batgirl. No ciekaw jestem, jak ja dostanę ten komiks. No jeszcze muszę na pewno trochę poczekać. Ale ciekaw jestem, jak ja właśnie przyjmę. No czytałem, że czy będziemy mieli podobne zdanie właśnie. Podobno nie do końca jest fajna. No a że mamy podobne zdanie z Sylwkiem, już nieraz się przekonałem, to podejrzewam, że też mi nie podpadnie do gustu, ale mówię, chcę poczekać z ostateczną decyzją, jak przeczytam.
ay lagi mo lang pinapakinggan mga worship.
Zobaczymy.
Pero paunti-unti mo kinakalimutan mo ang prayer, Word of God, fellowshipping, even obedience.
No fajnie właśnie, że będzie szybko, że nie ma tej rozbieżności, tak jak w niektórych, jeśli o niektóre chodzi, te jakieś część pierwsza, część druga, tak? Jak na przykład było z Lexem Luthorem. Jak mieliśmy Adam Lexa Luthora, nie pamiętam, który był tom pierwszy, już nie pamiętam, ale bardzo długo musieliśmy czekać na tom drugi. <laughs> Powiem szczerze, już zanim ukazał się tom drugi, ja już nic nie pamiętałem prawie, że sobie tylko tam musiałem przejrzeć pierwszą część, bo tak to zapomniałem. No i sama historia też była słaba.
For any things.
Także dobrze, że nie będziemy musieli czekać zbyt długo, jeśli chodzi o Sinestro, drugą część.
Baka paunti-unti nawawala.
Ja chyba sobie poczekam, wiesz, aż wyjdzie właśnie, dostanę pierwszą i drugą i sobie chyba naraz przeczytam.
Sabi ng isang pastor,
No ale to jeszcze pewnie trochę potrwa, zanim dostanę.
but at the first place, he or she never accepted the Lord Jesus Christ as her or his Lord and Savior. Kaya yung pagbalik lang niya sa buhay niya, wala naman talaga
No właśnie, jak to się wszystko fajnie poukłada, no to wtedy to wszystko ma ręce i nogi, że tak powiem, bo no wiadomo, no kolekcja ma to do siebie, że są te właśnie rozbieżności takie, no. Wiesz, jeszcze jeśli są te rozbieżności takie nie tak dalekie, no to fajnie, ale jak trzeba czekać przykładowo kilka miesięcy, no to się można w tym wszystkim już naprawdę pogubić albo zapomnieć, o czym była jakaś tam historia. Ale jak to już wszystko będzie, no to fajnie sobie można właśnie poukładać już wszystko po kolei, co jak jest i wtedy można sobie przysiąść do lektury i fajnie sobie przeczytać, no. No właśnie, ponad rok, no właśnie. No właśnie.
Kasi napapansin ko kanina eh. Sorry, Sister
Ja na przykład mam duży kłopot, jeśli chodzi o te wszystkie kryzysy, tak? Ja już trochę się pogubiłem, do tego jest naprawdę bardzo dużo, no. Ale jak już to wszystko będziemy mieli, no to wtedy na pewno to się bardzo dobrze będzie czytało, tak? Bo wszystko ci wejdzie tak do głowy, tak jak być powinno, no. A jeżeli masz nie po kolei, no to jest duży problem, no. Trzeba mieć naprawdę dużą wiedzę, żeby to wszystko poukładać sobie. Jest duży problem.
Don't worry, hindi pa ngayon ako nagawa.
Dlatego momentami mam już troszeczkę dość tych kryzysów, no ale mówię, później to będzie miało wszystko ręce i nogi na pewno. Jak się to fajnie poukłada na półce.
Anyone is in Christ, the new creation has come. The old has come, the new is
Hindi na mabasa. Ulitin mo, ulitin natin. 1, 2, 3, go.
Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here.
NIV. Wala ibang version.
A co ci się stało, że jesteś w szpitalu? Kuba. Szybkiego, szybkiego powrotu do zdrowia.
Wala ibang. Yun. Kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago.
83 osoby widzowie, zachęcam nowe osoby, które teraz weszły do subskrypcji kanału, do dania lajka. Jeśli lubicie materiały takie, jakie są na moim kanale, możecie sobie zajrzeć, obejrzeć. Kanał związany jest z treningiem, z unboxingami, z recenzjami komiksów. No to życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia, Kuba.
Totoo po yan. Meron pong isang kwento.
I'm hungry.
Ito ng isang babae.
Okay.
Hindi natin siya mapangalanan ng Maria. Ay, sorry. Ay, palitan natin. Huwag nang pangalanan talaga. Kasambahay. Hindi po siya marunong magbasa. Kasi hindi naman siya nakapagtapos ng elementary. But then, meron isang pastor dumaan sa bahay kasi siya ay nakapasukan. Meron isang pastor na dumaan, evangelism siguro. Nashiran. Nashiran yung kasambahay na yon. Tinuruan siya na pwede mabago kanyang buhay through accepting the Lord Jesus Christ. Tapos, yun, yung pastor na pwede mag-pray. Kahit sino pwede mag-pray. Hindi kailangan ng college
Dobra, widzowie, ja spadam. Idę i lecę na obiad. Wszystkim życzę miłego dnia. Dziękuję za 8 lajków, dziękuję za osoby, które teraz weszły. Chwilkę sobie pogadałem. Dzięki, Adam, też za rozmowę. Jutro się zobaczymy na treningu. Też jakoś w godzinach wieczornych, myślę. Dobra, na razie wszystkim, do zobaczenia.
Da?